Czy wakacyjny romans pozwala dorosnąć? W filmie Tamte noce, tamte dni tak. Główny bohater Elio przechodzi przez doświadczenie pierwszej intensywnej miłości. Jednak z perspektywy psychodynamicznej to coś więcej niż wakacyjny romans. To inicjacja emocjonalna, która konfrontuje go z pragnieniem, stratą i własną tożsamością. Oliver staje się dla Elia obiektem idealnym, inteligentnym, dojrzałym, pewnym siebie mężczyzną. W relacji z nim Elio projektuje swoje niezintegrowane aspekty, takie jak seksualność, niezależność czy siłę. Ta fascynacja pozwala mu na sięgnięcie po to, co dopiero w sobie odkrywa. Ale w tej historii ta relacja nie może trwać. I kiedy się kończy, Elio nie ucieka w zaprzeczenie. Przeżywa stratę w pełni, płacze, tęskni, nie wypiera bólu. I właśnie ta zdolność do świadomego cierpienia zamiast unikania staje się początkiem jego psychicznej dojrzałości. Pozwolę sobie zacytować jedno zdanie, które pada pod koniec filmu, wypowiada je ojciec Elia w rozmowie z nim. Na razie jest smutek, ból. Nie tłum tego, bo zniszczysz też radość, którą czułeś. Myślę, że to piękne podsumowanie tej historii. A wy?